Postaramy się Państwu pokazać, jak auto przyspiesza na gazie. Powinno to być około 4,5 sekundy do 100 na godzinę.
Dobra, Piotrze, pokaż, jak zachowują się nasze głowy podczas przyspieszenia.
No, spróbujemy.
Coś pięknego.
Także Dodge'em Durango sobie już pojeździliśmy, jest wyregulowany, nagraliśmy dla Państwa te fajne przyspieszenia, jak również wrażenia z jazdy. Teraz opowiemy troszeczkę o instalacji, która znajduje się pod maską. Pokażemy, jak to wszystko wygląda.
Piękny przód.
Otóż tak, tak jak wspomnieliśmy, jest tutaj zamontowana dosyć ciekawa konfiguracja. Już na pierwszy rzut oka na pewno bardzo fajnie widać trzy reduktory Magic. Jest to zastosowane w tym celu, aby zapewnić zapas wydajnościowy w pełnym zakresie obrotów i parametrów pracy silnika. Dodatkowo mamy tutaj dwa elektrozawory. Oczywiście jest to wszystko zasilane dwoma przewodami, gdyż mamy tutaj dwa zbiorniki, do których też dojdziemy. Mamy dwa elektrozawory, dwa przewody zasilające, trzy reduktory i co ciekawe po dwa wtryskiwacze na cylinder, tak jak tutaj widać. Czyli mamy dwie listwy po 8 cylindrów, po 8 wtryskiwaczy, łącznie 16 wtryskiwaczy gazowych, właśnie aby tutaj zapewnić możliwość korzystania z pełnej mocy silnika na gazie. Dodatkowo mamy jeszcze 4 filtry fazy lotnej na każde wejście do listwy, tam jeszcze mamy dwa filtry, także tutaj na pewno nam gazu nie zabraknie nawet przy największych obciążeniach. Tutaj widzimy głównego gościa programu dzisiejszego, czyli kompresor firmy ProCharger. No i prostą matematyką widzimy, że on tutaj dodaje około 200 koni mechanicznych. Dodatkowo seryjnie mamy 470, teraz mamy około 690, także naprawdę mocy jest tutaj bardzo dużo. Zapraszam, pokażemy, jak wyglądają zbiorniki w tym aucie. Zbiorniki, tak jak wspomnieliśmy, są dwa. Jeden zbiorniczek jest w środku w bagażniku. Jest to zbiornik o pojemności 45 litrów. To jest taki dodatkowy, jak wiemy, auto troszeczkę spali, dlatego też, żeby było możliwość przejechania większą ilość kilometrów, klient zadecydował się na dwa zbiorniki. Drugi 79-litrowy znajduje się pod autem. Także łącznie około 100 litrów gazu nam się tutaj zmieści.
Oczywiście elektryczna klapa, wiadomo, wyposażenie luksusowe. Auto, warto wspomnieć, jest bardzo fajnie ospoilerowane, ma dodatkowe dokładeczki takie karbonowe, bądź też przypominające karbon, aczkolwiek pasują tutaj idealnie. Widać, że jest to dedykowane, nie jest to żadna rzeźba, także tutaj ktoś naprawdę się przyłożył do tego, aby te auto godnie stuningować. Bardzo się cieszymy, że takie auto mogło gościć w Energy Gaz Polska. Zapraszamy również klientów, którzy posiadają inne tuningowane auta. Dosyć często takie auta się u nas pojawiają. Montujemy do nich z powodzeniem instalację gazową, ucząc te auta oszczędności, gdyż tak jak w przypadku tego auta, oszczędności wraz z jazdą na gazie możemy liczyć, że będzie to połowa. Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszamy do lajkowania naszego fanpage'u na Facebooku Energy Gaz Polska, aby być na bieżąco. Jak również zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTube oraz do pozostawiania komentarzy w sekcji do tego przeznaczonej z pytaniami, sugestiami bądź też opiniami na temat naszej pracy. Z tego miejsca dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy ponownie.